W tym odcinku przetestujemy sobie czarną herbatę, kwiat wiśni, skrzyp, HerbaLove, Herbapol. Tak jak widać, ono się prezentuje. Tutaj macie informację, że jest to czarna herbata, że jest to kwiat czarnej wiśni i skrzyp. Nazwę serii jest to HerbaLove. Firma jest to Herbapol. Skład produktu. Wartość odżywczą. Pojemność jest to pół litra. I informacja, że produkt się przetwarza, żeby po wypiciu tą butelkę wyrzucić. Kod kreskowy i daty końca świata. Teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać się prezentuje produkt po nalaniu. Ma on kolor taki kompotu, bym powiedział. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Smak czarnej herbaty, jak i wiśni są tak samo wyczuwalne. Tylko że ten posmak wiśni jest sztuczny, co mi się nie podoba. Taki perfidny bym powiedział. Tutaj macie cenę, jest to dwa pięćdziesiąt dziewięć. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że składniki są naturalnego pochodzenia. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że jest beznadziejna nakrętka. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na średnią, ale zasłużoną ocenę cztery na dziesięć, no bo nie powala. I na dzisiaj to koniec i pa pa!